Słyszeliście nową piosenkę ekipy?
Dobra, lecimy.
Bardzo mi się podoba.
O, w końcu.
U, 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 piosenka.
<laughs> W końcu jakaś klasa porządna, dziękuję. Witam.
A może później glitcha dodamy? Brzmi ciekawie?
Weź się goń, Mandzio.
Hmm.
Ciało jest te, które na tym, na teleskopie.
Mm, okej.
Miałem reporta chyba niebieskiego i potem się pokazał żółty, więc to mógł być double kill i chyba navcia wbiegała do meda, ale nie jestem pewien.
Eee...
Navcia zgłosiła.
Ja
No to
Mm, czyli ona tam
zgłosiłam.
navcia była, to
była.
A drugie ciało?
navcia była.
A drugie ciało?
Ja zgłosiłam Graf.
Yy, Mandzio i bladii oba, oba na teleskopie.
A oba tam są.
Okej.
Navcia tam wbiegała razem ze mną, widziałem, jak robiłem yy, drilla.
Nie, Graf, ja przebiegłam już do prawej strony i za...
Oba kille padły na teleskopie, nie pierdol głupot, ty zabiłaś.
I odra... Jezu, co ty mówisz?
Kur.
Ty, Graf, ogar język, ok? Trochę nerwy w dół.
Ja spokojnie. Ale ogólnie, no to co? Mm, ja jestem w drodze do, do specimena, jakby tam w środku, przez przejś- za przejściem. E, ja już stamtąd odbiegłem. E, czy ktoś jeszcze był przy ciele?
Ja.
Ktoś jeszcze?
Navcia.
Ja nie wiem, albo Graf jest impostorem i bardzo mocno próbuje na mnie to zrzucić i po prostu dlatego tak się odpalił, albo nie wiem, w sensie e, była, była, e, były szare postacie i ja zrobiłam em, tą
Dobrze, no mów, Navcia.
A czy, mo, może lover skill to też mógł być w sumie.
rakietę.
Nie.
Nie? Na pewno nie?
Sytuacja jest prosta po prostu. Byłem w, w medzie tylko ja, Navcia i Graf. Ja pobiegłem pierwszy w głąb, zrobiłem probówki, wstawiłem skan.
No to ty drugim impostorem jesteś.
Nie, po prostu poczekaj. Potem wbiegli prawdopodobnie Bl- y, Mandzio i bladii, jeżeli Graf mówi, że tam są dwa ciała, bo ty wybiegałeś z rakietki, ty... Navcia stał na temperaturce, odpalił się kamuflaż i teraz prawdopodobnie A B, który przebiegał, ciachnął i ucieka do specimena. Navcia może być drugim albo ty, Graf, bo kto normalny by reportował na kamuflażu, skoro możemy zobaczyć, kto jest impostorem.
Ja...
Było jedno ciało, Mandzio stał przy teleskopie i akurat Mandzio umarł i Navcia zgłosiła albo jedno, albo drugie, ale Mandzio
Ja na samym
A,
również to był
początku
okej, czyli
double kill.
praktycznie...
Blady, czyli Bladiego nie było w, w medzie w ciała.
Nie mam pojęcia, był kamuflaż i było ten.
Powiedziałeś, że są dwa ciała.
A, czyli...
No mówiłeś, że były dwa ciała.
Co?
Czyli bladii mógł paść zupełnie gdzie indziej.
Czy może być to lovers, albo po prostu niefortunny zbieg okoliczności. Okej, to moja dedukcja nie ma sensu.
Ja jestem pewien, że widziałem Mandzia żywego, aż przez takie, nie wiem, ułamek sekundy pod koniec rundy dopiero zobaczyłem takie, takie było, był super świeżutki kill, taki super świeżutki, wiesz, prosto z pieca.
Ale, ale dobra, no. Ale na moje, skoro Navcia na szarych postaciach nie widziała, że ktoś biegnie, ciacha i ucieka, tylko po prostu widziała ciało, no, no jest to wciul nielogiczne dla mnie, żeby Graf zabijał z rakietek i nagle takie coś by się odbyło. Więc to jest albo Navcia, albo Graf.
Ale mógł nie zdążyć, n- mógł nie zdążyć, nie, nie zdążyć uciec, o.
No, albo A B.
Ale ja, no to czemu go nie goniłeś na przykład?
Więc bardzo... No bo od razu zgłosiłam.
No mogłaś go gonić.
Nie ma to sensu,
W sensie, no to
Mm.
absolutnie.
jest słabe, że y, zgłosiłam, ale no na kolejny raz już będę...
Ale powinnaś widzieć, z której strony ktoś biegnie i zabija.
Mm.
Nie widziałam, bo robiłam rakietę.
Okej. Dobra, lecimy do świateł. O, dobra. Za, jako że zrobione, idziemy sobie na dół, idziemy sobie do dwa, robimy sobie cyk, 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 kłeściora. E, dobra, trzeba... Mm, nie można walnąć grafa na pewno. To jest podstawa. Okej, przycisk.
Witam.
Dzień dobry.
Cześć. Cześć.
Witam.
To, to ustalmy. Jak to, jak to było? Wbiegłem ja, Navcia, Graf do Meda.
Ja wbiegłem tam wcześniej, na samym praktycznie początku i wbiegłem do specimena.
Dobra, Navcia, czy widziałaś albo Graf Eybiego?
Nie, ja nie widziałam, dlatego że szłam,
Na samym początku...
No w sensie na samym początku wszyscy się widzą, nie?
e, bo robiłam jeszcze temperaturę. Ra-
Ale potem nie.
No tak, no wy chyba, Mandzio na pewno na początku wiem, że jak wbiegałem do meda stał przy lodziku. Eee, to mi się kojarzy.
Mi chodzi o Meda na razie, o Meda.
Lodziku rakietowym, a nie lawowym, tak?
To się...
No tak, ten rak- obok rakiety po lewej.
Okej, okej.
Czy, czy ktoś widział Eybiego, jak wbiega?
tak. Mm.
No, po- powiedziałem dokładnie, gdzie stał Mandzio, kiedy wbiegałem do meda, więc... Yy, pff.
No to Navcia.
W sensie w tamtym momencie.
Powinnaś... W ty...
Słuchajcie, słuchajcie.
No.
Ja wam mówię tak. Widziałam Mandzia, dlatego że robiłam z nim temperaturę. Wcześniej robił lodzika. Faktycznie e, potem e, zmieniły się kolory. Ja zaczęłam robić planetę. Kiedy skończyłam robić planetę, to e, zobaczyłam, że leży ciało i zgłosiłam.
To jakim cudem widziałeś, że Mandzio robi lodzika, skoro wbiegasz jako je, je, druga, jako druga do laba, wbiegasz jako druga do laba.
Więc nie, nie wbiegłam jako druga, tylko że Mandzio jako, ja, Mandzio jako pierwszy wybiegł z dropshipa i robił lodzika po lewej stronie.
No.
Ja w tym momencie e, weszłam do laba, zaczęłam robić temperaturę, Mandzio przybiegł, zaczęłam robić planety.
Mhm.
Więc miałam zasłonięty ekran, dlatego mogłam też nie widzieć Eybiego. Więc nie będę mówiła, że go widziałam, jeżeli go nie widziałam, dlatego że mogę go na przykład...
Czyli... No dobra. I skończyłaś, i skończyłaś teleskop i nagle masz ciało pod nogami.
Wy... No. Tak, i były szare postaci.
No to w tym momencie jest albo A B po prostu, Ewen, Graf, czy widziałeś kogoś, kto jeszcze biegł przed tobą? Bo ty wybiegałeś z rakiet. Czy ktoś biegał przed tobą w medzie? Czy tylko Navcia stała i ciało?
Navcia.
No to w tym momencie zostaje mi A B, który przebiegał, ja, który mogę totalnie teraz impostorować i przesłuchiwać was, ewentualnie Navcia i Graf ten.
Ale kiedy...
Na pewno w tej trójce jest impostor jeden.
Jak ja na początku od razu
Tylko tyle chciałem powiedzieć.
Nie wiem, dla mnie to było mega dziwne, że...
wbiegłem do specimena, no to nie ma szans, żebym, żebym był w stanie się tam cofnąć.
Ale ty, eybi, tak możesz mówić, no ale że navcia ci nie widziała, a po drugie widzi po misji ciało.
No, no problem był taki, że no Mandzio mnie widział, który nie żyje, no więc to jest trochę problematyczne.
Aha, no. No dobra, no albo navcia zabiła w tym momencie, albo Graf zabił i się cofnął.
Albo Graf, dlatego że zrobił się bardzo agresywny w tym momencie.
Nie, bo Graf po prostu tak jest, że jak widzi ciało, to oskarża.
Okej, też jest taka opcja.
I pytanie, gra, czy Graf był, a nie, czy Graf był skierowany w lewo czy prawo postacią?
No tak, tak jest.
Bo jak lewo, to uciekał, jak prawo, to biegł.
O chuj, nie, nie rozumiem.
Mm. <laughs>
Bo postać się zmienia kierunkami, w zależności w którą stronę biegniesz.
Nie rozumiem. Wytłumaczysz na kolejnym przycisku.
Mm. Wykrzyknik role, jeśli chcecie wiedzieć, każdą, znać każdą rolę po kolei. Ech, czat, ja wam wszystkie, wszystkich kurczę rol nie wytłumaczę, kurczę, jak wy chcecie, no. Po prostu macie pod wykrzyknik role wszystkie i tam jest wszystko rozpisane. Dałoby się walnąć tego. Walnąć mm, e, Mitrixa. Mm, ale mi trochę pobiegł, odbiegł mi. Cyk. Mm-hmm. Ktoś siedzi na kamerach. Okej. <laughs> O, no wersi! Ale przyps! Ale peszek!
Ciało grafa, ciało grafa przy jak się schodzi z wyjście z laba, wejście do laba na dole.
No to z...
No to mamy już y, czysto, że Graf nie zabił.
No to z mojej... No to wydałem wam dwóch impostorów prawdopodobnie.
No, Graf nie zabił.
Zaszka, Kucu. Bo ja tak się rozgadałem dwie rundy.
Słucham cię, Matrix.
Co sądzicie o dedukcji?
Eee, mamy tak. Kill loversowy na bank.
No.
Mm.
Jeszcze Patmas Graf
No.
I teraz tak.
w sumie.
Kucu, gdzie to ciało?
E, jak wchodzisz do laba, tam klikasz.
Od storage'a na prawo.
No, no, no storage prawo, za ścianą.
Okej, no to w takim razie było rąbnięte zaraz za mną.
Ej, poczekajcie, a co jeżeli Graf... Ale nie, to by było głupie.
Dobra, zagłosujmy na
Zagrał
W
Eybiego, bo jest
szeryf?
sensie...
najbardziej podejrzany. Czemu?
Czemu jestem...
Ponieważ navcia go nie widziała, był kamuflaż, e, prawdopodobnie rąbnął losową osobę na staku na
Mitrik, a z
Ej, czy teraz był kamuf...
teleskopie.
drugi typ? A drugi typ twój jaki jest?
Czy teraz był kamuflaż?
To jest navcia prawdopodobnie.
Nie,
Okej.
Nie, nie było kamuflaża.
poczekajcie, czy, czy był teraz kamuflaż?
Kucu, Kucu na pewno nie zabił. Nie, nie było.
Nie było kamuflażu.
Znaczy, ja wi
A
Bo ja
widziałem
co, a, a,
pomyślałam...
grafa tam i on tam trochę żył.
z, a jeśli Lovers był tym, był impostorem?
No to trudno, i tak z, i tak z, pierwsze, i tak z pierwszego killa zostajesz mi ty i navcia.
I po prostu kamuflaża nie było?
Pierwszego killa nie mógł zrobić Zaha ani Kucu, to jest niemożliwe.
No nie.
Bo ja bym widział, jakkolwiek by ktoś z Wenta wybiegał.
A...
Kurwa, ale to jest dziwne, że ty, Mitrix, tam od odbiegałeś od tego ciała tak trochę.
Um.
No ale ja biegałem za tobą po prostu, bo ja robiłem rundki, bo A B mnie dosyć tak podejrzanie ruch zrobił po storage'u.
No ale nie zabiłem cię, no kurde, po prostu odbiegłem zupełnie w drugą stronę.
Kurde, za...
Jak zgasło światło, to się, to ja poszedłem do meda i tak.
A mi się wy... A mi się wydaje, że Graf był loverem z kimś i po prostu tam padł, bo ja go nawet nie widziałem, że on tam biegał.
Ja...
Kurde, problem jest taki, że jak Mitrix powiedział, że no ja mogłem być e, tutaj impostorem i was przesłuchiwać i tak dalej, to zaczęło mnie to tak... Aj.
To na kogo byś navcia dała? Ja jestem na Eibim. Od pierwszej rundy. Za movement i za to, ile osób teraz zostało. Kucu na pewno nie zabił, to jest niemożliwe, żeby zabił.
Może być to A B, ale może być też to ty. W sensie Zaha na przykład od samego początku gry się nie za bardzo odzywa.
Bo nie było, nie miał kiedyś odzywać.
Mitrix, miałem idealną okazję, żeby cię walnąć.
No tak, nie miał.
Nie miałeś, bo uciekałem przed tobą.
No jakby uciekałeś, ale równie dobrze, no jakby się wyłączyło światło, to też mogłem cię walnąć.
A to... Dobra. Nie mogłeś, bo cię jukowałem.
Czemu nie? Gdzie niby?
Widziałem cię raz, a potem obiegł, bo miałem torcza. Więc po prostu tak
A, miałeś
Dobra, nie wiem.
biegłem, że mnie nie mogłeś widzieć.
torcza, no ale <laughs> ja cię nie widziałem, właśnie w tym problem.
Plus, nie, plus, no nie wiem.
Głosujcie, skipujcie.
Jaki skip.
Mm, do dupy. Eee, ktoś zagłosował na nafcie, gdybym zagłosował na nafcie, dałoby się to zrobić. Myślałem, że już się runda skończy, źle wyliczyłem. Myślałem, że się runda skończy, jak walnę grafa. No, a było siedem osób. Mm. Nie, myślałem, że się runda skończy. Było osiem, nie siedem. I mi się porąbało. I walnąłem grafa, bo myślałem, że już będzie po rundzie. No bo padł ten loversowy frag. Ale zostało, okazało się, że jeszcze jedna osoba była. No źle wyliczyłem, no. No nic, no nic się nie stało. Do przeżycia. Dobrze, navcia, jeszcze jeden, jeszcze jeden, dasz radę. Nie, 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 navcia, to jest najgorsze, co możesz zrobić w tym momencie. Jezu, ale tragedia, nie! Ale tragedia. No nie, dobra, to jest po robocie.
O, jak dobrze.
Ajajaj.
Nie, to jest kolejny raz, Mitrix, kiedy ty zgłaszasz ciało.
Bo zostawiłem cię z Zachą na adminie, a Kucu naprawiał elektrykę. A ciało jest pod widelcami.
Co ty gadasz? Ja teraz jestem po lewej stronie i wychodzę z elektryka.
Mm.
Nie, no chciałabyś.
Właśnie, bo jedna osoba nie zagłosowała.
Nie no, Mitrix, co ty gadasz?
Jakby, jakby, nie wiem, czy navcia głosowała, czy nie.
Navcia out.
To ja ciebie zostawiłam z Zachą.
Nie no, prze... nie ma szans, jest po robocie.
Tak, a ja, ja dałem info, że Kucu naprawia elektrykę. Kucu, czy naprawiłeś elektrykę?
No, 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 naprawiamy elektrykę teraz.
Ale ty mnie widziałeś, że ja bym nie dobiegła do elektryka, więc idealnie się zgadza timing.
Mm. Nie no, Mitrix już zagłosował, no jest po robocie, no.
Navcia, zostawiłem ci na stole.
Nawet...
Poszedłem do specimena zrobić zadanie, zorientowałem się, że zostały cztery osoby, ja nie mam przycisku, więc będę musiał szukać ciał, nie
No nie, no po robocie.
Pieniądze.
Ja
mam torcza.
Cześć,
robiłam
Pobiegłem do admina i tam
pasiasty.
Pasiasti
weaponsy,
Piąteczka.
przekazuje dwa złote i dwadzieścia cztery grosze.
Zaha, ty przybiegasz, mówię okej, zostawię was samych, idę do
zrobiłam
Siema.
elektryka, wracam, a jest ciało na
weaponsy,
Dziękuję za donata.
korytarzu.
dobiegłam,
Pieniądze.
Znaczy dwa razy to przyszło? Wytyfy?
dobiegłam do e, butli i skończyłam teraz po lewej stronie.
Pasiasti przekazuje dwa złote i dwadzieścia cztery grosze. Siema.
Siema, piąteczka.
Się, no mnie nie musisz przekonać, ja zagłosowałem na ciebie, więc musisz się z Kucem dogadać.
Ja głosuję na ciebie, Mitrix, dlatego że po prostu kolejny raz zgłaszasz ciało i na samym początku bardzo mocno prowadziłeś rozmowę.
No dwa razy to samo weszło. A to jest, są, to są dwa inne donaty.
Więc y, wydaje mi się, że to może nie być Kucu i że jesteś to bardziej ty.
Kuc jest na pewno niewinny, bo byłem z nim w początku etapie.
Mm.
Kurde!
No, ty navcia
Kurde, nie no.
Mówiłem od początku, by the way.
zagłosowałeś poprzedniej?
Słucham?
Co?
Tak, zagłosowałam na Mitrixa.
No kurde, ktoś nie zagłosował. No.
Na Mitrixa. No i tak by się wywalili.
Nie, ja zagłosowałem też na Mitrixa, to tak to by było dwa. A było tylko jeden głos na Mitrixa.
Zajebiście, ekipo!
No, no
Zajebiście.
Aha.
niestety. Za dużo osób zagłosowało na Mitrixa. No i przegraliście.
Nie no, dziwnie.
Może, może, słuchajcie.
Albo ja, albo mi nie tego?
Host?
Dawaj, co tam masz
No może ci nie złapało, gdyby ci
Słuchajcie, słuchajcie,
ciekawego?
złapało, byśmy wygrali.
dwudziesta zero pięć. To jest już ta chwila, żeby wprowadzić Roberta Kubicę, a za kolejne
No. Uuu.
Robert Kotwica, au!
trzydzieści minut, a za kolejne trzydzieści minut glitcha.
Au, au!
Uuu, nowa klasa.
Uuu.
A Glitch to jest taka totalnie nowa klasa, bo on ma jak
Totalnie, totalnie.
Glitch jest, glitch jest jakby kamuflażerem i impostorem, ale neutralny.
musi, on musi wygrać.
To co dodać?
Nie wiem, czy jest neut-, on jest raczej...
Yy, dodaj flasha na sto procent,
Co?
Flasza.
daj flasha.
Jakie sto procent?
Ło.
Nie no. Nie miejmy...
Na, na pierwszą rundę na sto procent, potem na siedemdziesiąt procent to umiemy.
Nie, no nie, mogę dać dziewięćdziesiąt.
No dodaj dziewięćdziesiąt, a po-, nie no, będzie ewidentne, że ktoś biega super szybko.
No chyba, że ktoś będzie stał w miejscu.
A wiesz, że Chuck Norris
Dobra, no to niech będzie,
Ktoś napisał,
szybciej stoi niż ty biegasz?
Flash.
że A B nie zagłosował. Nie wiem.
Nie no, ja zagłosowałem.
A, eybi nie zagłosował, no.
Nie wiem, A B, bo mi piszą.
Skip na eybi.
No
To, to i tak
Ej, B,
bo eybi nie chciał
dziwne, że nie
B, B.
wygrać.
wygłosowaliśmy Eybiego w trzy głosy.
Nie wiem, co się wydarzyło w takim razie. Ja zagłos...
eybi, musisz nacisnąć tam taki vote i dlatego taki okejkę naciskasz.
Hmm.
Pewnie zapomniałeś.
Ta, na pewno, oczywiście. Wcale nie robię tego cały czas. Dobra, <laughs> zróbmy to szybko. Cyk, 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 cyk. A że wpadka awczy. No nieźle. To niezła awk wpadka. Dobra. Mhm. Dobra, cyk, cyk, cyk. Ale że bladii jest engineerem? Teraz nie wiem, czy to jest engineer, czy nie. Ło, wpadka jest flashem! Ale kozak! <laughs> Mamy Morphlinga Flasha, kurde, jak... Ale to trochę przerąbane w sumie z drugiej strony, bo wszyscy będą wiedzieli, że to ona. <laughs> Jak nagle na Morphlingu wleci, wziu! <laughs> To by było całkiem zabawne.
X D. Ziu! <laughs> Ale to będzie piękne. O nie, bo to widać. To widać, jak się zmienia wpadka. Przewalone. To jest patmazik. Co tu się dzieje? Jakie to zebranie jest? No walnij!
No wiemy, gdzie się to wydarzyło.
Wiemy?
Mhm.
Ty, Graf, nie wiesz, bo ty jesteś niewinny.
Tak, jesteś niewinny.
Dziękuję.
Osoby w obrębie tego killa to był Mitrix, to była wpadka, to był Patmaz, który odbiegł troszeczkę wcześniej i byłem ja, który wybiegł jako pierwszy w ogóle z tamtej grupy.
E...
Jak świeży jest kill?
Teraz.
Sekunda.
Yy, clearuję Zachę, stał na downloadzie w specimenie. Z tego
No.
Potwierdzam.
killa przynajmniej, nie?
No.
I Kucu chyba, Kucu? Kucu, gdzie był Kucu?
Ja teraz...
Kucu ze mną na samym początku robił asteroidy.
Ta, ale teraz jestem na tej, na lornetce w Medbayu.
Ten, ja mam tylko, ja mam ważne info.
Ja jestem w O dwa, biegnę do świateł.
Muszę się zapytać. A B, jaki był twój movement ogólnie? Powiedz mi.
Ogólnie, dobra, chcesz... E, zrobiłem najpierw kluczyk, potem zrobiłem e, tą rakietkę tam, tam na spawnie, potem pobiegłem do meda, zrobiłem temperaturę, pobiegłem w lewą stronę, sprawdzałem, bo widziałem, że wskoczyłeś do wenta i się zastanawiałem, czy ty jesteś inżynierem, czy jesteś impostorem i biegłem od jednego wenta do drugiego i patrzyłem, czy wyskakujesz, czy nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, potem pobiegłem na lewą stronę, poszedłem w dół, zrobiłem rzut śmieci, był tam e, chyba Graf i ktoś, nie wiem, kto tam jeszcze był.
I ja.
A, i Kucu.
Mhm.
Potem pobiegłem na prawą stronę, poszedłem, zrobiłem, e, zrobiłem przy e, Vitalsach temperaturkę, wróciłem do admina, zobaczyłem, tam była niezła grupka zebranko, potem jak zgasło światło, pobiegłem na lewą stronę, jestem teraz w dolnym O dwa, biegłem do świateł.
Dobra. Okej.
Dobra, a te...
Okej, może się skupmy na tym killu?
A...
Poczekaj, poczekaj, nie, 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 bo to jest totalny bullshit!
Ale ja mam ważną informację. Czekaj, ja mam ważną informację. No, A B zabił na moich oczach.
Mów, wpadka. Tak.
Ja przebiegałam, bo byłam szybka i...
Co?
Dlaczego to nam mówisz dopiero teraz, a nie na początku,
A B... No bo czeka...
No bo...
kiedy to było oczywistą
No bo czeka...
No bo
informacją?
Nie, bo
nie wiem, nie ma...
Czek czekaliśmy, aż reszta powie i się wkopie ewentualnie
czekaliśmy, aż inni się wypowiedzą. Dokładnie.
Przecież mnie tam zupełnie,
z, z, z zadaniami coś.
Okej, no taka strategia.
zupełnie mnie tam nie ma.
Mhm.
Dobra, A B zabił na mnie i na wpadce i
A, nie ma cię tam.
No nie ma mnie tam.
teraz pyta... Uwaga, pytanie! Pytanie, czy wpadka mogła być pepegą i być drugim impostorem i nie zabiła? Nie wiem, ale A B jest stuprocentowym.
Szczerze, po czym Mitrix zagłosowałabym na siebie.
A nie myślicie, kurna, o tym, że może być
Mogłabym być, tak, to prawda.
Czy to był morphling?
morphing, który się we mnie zmienił?
Mi się wydaje, że A B właśnie się zmienił, morflingował kogoś.
Absolutnie nie.
Zaha, powiedz, a ty gdzie byłeś od
A bo na
Specimenie
tej w tej rundzie?
downloadzie jest czysty.
z grafem.
Cały czas?
Killa.
Tak czyściutki jak łza.
A jeżeli, jeżeli, stop, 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 jeżeli...
No to w takim razie A B zamienił się w Zachę, bo ja widziałem, jak Zaha nagle przebiega koło
Co?
Co?
wejścia e, do meda.
Okej, jest bardzo dużo,
Dobra, Bloody total...
No ale nie no.
jest bardzo dużo
Bloody totalnie
Po tym jak A B wybiegł.
dziwnych oskarżeń na Eybiego.
fake info zapodaje.
Bloody, no bo ja przez pierwsze dziesięć sekund
Ja chciałem zarzucić jeszcze jedną możliwością.
A B zabił na nas po prostu.
siedziałem na dropship.
To mógł być, to mógł być ewentualnie Patmaz, który
A, dlatego, okej, to normalnie. Mhm.
Ja wybiegłem za tobą.
wybiegł również jako jeden z pierwszych i się przemienił. Nie widziałem ciebie już później za sobą.
No ja też, ja cię szukałem.
A jest w ogóle morfik? A nie było przypadkiem tego?
Nie, nie było.
Jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a czyli no jest ogólnie, może być albo kamuflaż, albo morphling,
Mi się wydaje, że to jest P P G wpadki, żeby nie
Czyli co, A B
albo...
zabiła.
zabił po prostu na wizji?
Aha.
Tak.
Ale kurna, jeśli to byli rowersi, to jeszcze rozumiem, ale jak wpadka, wpadka nie kurde nie walnęła, to po
Jezu, zaufałem. Jak coś to exe win.
Dawno nie było serca na Egzamina.
prostu nie mogę.
Nigdy nie było.
To po prostu nie mogę, jeśli wpadka była, yy, nie była loversem z Mitrixem
Nie, raz był.
Raz był, raz był, no.
i mnie wyrobiła. No nie wyrobię.
Pierwszy?
No szczeli mnie coś.
Nie, to nie był pierwszy dzień, kiedy daliśmy egzę. Ale dobra, cisza.
Nie no, kurwa nie mogę, jeśli to jest ten.
Przepraszam.
Jeśli wpadka nie jest loversem z Mitrixem. Nie no, nie może być, bo jest morflingiem. Morfling nie może być jednocześnie ten. Ja pierdzielę, wpadka! Przecież mnie coś strzeli. Co jest z nią? Przecież to jest powalone. No Pepega straszna się odwaliła tutaj. Jeszcze mnie wrobiła, kurna, dodatkowo.
Przepraszam, ale mnie olśniło.
No.
Mm.
No, co chcesz powiedzieć, Mitrix? O co chodzi?
Bo słuchajcie, jakie jest zachowanie wasze, jeżeli jesteście morflingiem?
Mm.
Zabijacie i przeważnie wbiegacie w dużą ilość osób, żeby was widziała. Sko- y, nie jest to raczej osoba z nas, albo nie wiem, osoba, która była dłużej w imprezie w adminie, bo widzieli, że jest tam dużo osób.
Nie no, kurwa, nie wierzę, jak teraz twierdzą, że, że jednak to był głupi wy...
Więc moim zdaniem A B na pewno zabił, jest impostorem, bo nie był morflingiem, bo zgadzało się, że wbiegł od prawej strony i nie, i nie widział raczej większej ilości osób w adminie.
głupie wyrzucenie.
A mi się wydaje, że wpadka jest nikim, jest totalną pepegą, bo A B nie
No jak to?
Ja jestem szybka.
uciekał od tego ciała, nie, uci- nie odbiegał od ciała, tylko stał, więc to jest dziwne, jakby czekał na po prostu drugiego
Ja jestem...
Czy przeżyjemy, jeżeli Exe będzie, jeżeli Mitrix będzie Exe i wygra, czy to przeżyjemy, czy to będzie
killa i spanikował.
No nie mogę, nie
zbyt dużo ujma na honorze?
No nie, no ja
mogę.
Nie, przeżyję, mam
przegram, Mandzio, więc nie ma takiej możliwości.
Nie mogę.
wydupione, zagram kolejną rundkę.
Ale ja mam, ja mam jedno w takim razie pytanie kluczowe. Pytanie,
Tak?
Nie no, widać klasę po śmierci, tylko że musi być losowanie, a czyli musi być
czy jesteśmy pewni Morphlinga może, ale mamy supera. I o tym jeszcze nie wiemy.
O!
O, w sumie możliwe.
meeting, żeby było widać klasy.
I dlatego też ja ewentualnie...
Dlatego ja bym osobiście ja bym teraz zeskipował teraz.
Nie, no
No ja, ja,
Nie no, nie mogę wpadka.
ja też bym skipnął, bo jeśli
ja mnie tak
Nie, możecie na
mamy
olśniło, że...
mnie zagłosować.
Majora, to jest spoko.
W sumie to zagłosujcie na mnie.
Mnie to mnie olśniło, bo, bo A B na
Okej,
Jester.
pewno zabił i to nie mógł być
dobra, dzięki wpadka.
A,
Jester wpadka.
morfling.
wpadka mi napisała, że
I A B na pewno
Nie, impostor wpadka.
zły przycisk wcisnęła jako morf.
Ja impostor, tak, ja jestem impostorem,
nie mógł ktoś się ten...
Ale to było straszne.
zagłosujcie na mnie.
No to dobra, wpadka, skoro tak
Wpadka po prostu...
Definitywnie impostor.
mówisz.
Obiecuję wam, że jestem
I mówię, A B,
Przekonała mnie.
impostorem, przyrzekam.
A B tak, A B tak stał i wpadka tak nie wiem w sumie.
Ej, no czemu nie głosujecie na mnie?
Ja
Jestem
Nie no,
Bo jesteś
impostorem.
zagłosowałem.
Jesterem.
ja też zagłosowałem.
Ja też zagłosowałem.
Ja też zagłosowałem.
A nie, to Patmaz wydał dwa głosy.
A, to wszyscy zagłosowani niby, no pewnie.
Tak.
No.
Wszyscy na ciebie zagłosowali, widocznie ktoś musiał przebić.
Ja się czuję obrażona, myślałam, że raz, że
Tylko Major po prostu
Ja
jestem szybka.
skipnął głos.
pierdzielę. Naprawdę. Ale że samo to, że najpierw to zrobiła, a potem mnie jeszcze wrobiła. Zamiast wrobić w to powiedzmy Mitrixa, bo mieliśmy przewagę. I wtedy bym powiedział zupełnie co innego. To by było dużo prostsze.
Ja pierdzielę, ale Pepega się odpaliła.
Wpadka się tak na mnie czaiła troszeczkę w sumie przy adminie, przy Patmaz.
Ej, ale <laughs> wpadka tak szybko biega, że się po ścianach obija.
Ja jestem szybka! Ja jestem szybka!
Jesteś Robertem Kotwicą, no.
Ona jest szybka.
Tak, ja nie mam czasu, ja jestem szybka.
To jest flash wpadka, po prostu.
Przepraszam, ja nie mam czasu z wami rozmawiać. Ja teraz jestem w ciągłym ciągu pośpiechowym.
<laughs> Ciągłym ciągu.
Ja jestem w niedoczasie, nie mogę niestety.
Nie mogę z tobą rozmawiać, jestem na Woodstocku.
Nie mogę z tobą rozmawiać. Ale to ty dzwonisz.
Ale to ty dzwonisz.
No i właśnie. Yy, co? To na mnie, na mnie, na mnie. Jestem podejrzana bardzo, też bym na siebie zagłosowała. Dobrze, to głosuję na siebie.
No okej. Chciałem nacisnąć na przycisk, bo wiecie, że co, jeden raz co, codziennie muszę przynajmniej raz.
Dobrze, dobrze, nie? Bo wiesz, żeby się ten, no. No co wy robicie, no?
No niestety wpadka, znowu próbowaliśmy, ale major jest zbyt potężny, nic nie da się zrobić.
No, pierdzielony major.
No.
Major jest
Go przycisk farmujemy majorowi, tak.
Próbowaliśmy, ale major jest zbyt potężny. Nie no, umarłem. Czemu wpadka kręci pączki dookoła admina? No nie mogę. Wpadka, przestań kręcić pączki, zrób coś podejrzanego, żeby cię wyrzucili. No, wpadka! Walnij Zachę, dobrze! Bardzo dobrze. No i po robocie. <laughs> O nie!
Ciało Zachy. Znalazłem bomba.
E, chciałbym się zapytać najpierw, czy, czy ktoś claimuje engineera?
Tak, zaklejmowany inżynier był wcześniej.
Nie, cicho, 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 Mandzio, cicho, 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 nie.
Ja jestem inżynierem.
Okej, okej.
Coś.
E, Kto claimuje inżyniera?
Ja jestem inżynierem.
Okej, wpadka, Jester, Bloody en Engineer.
Nie.
Nie, wpadka nie jest jesterem, ona jest Ona, nie, no to...
Mandzio, bo Bloody zaklejmował na początku.
A, przepraszam, no, czy ktoś, kto stał, gdzie, kto stał z wpadką gdzie?
Oj.
Nikt z nią nie stał.
No ale to jest nieważne, słuchaj.
Teraz.
Wpadka wali bardzo ciekawą podwójną psychologię, ale myślę, że ona jest
wybiegła, ale-
No mów, no mów,
impostorem i stara się...
Czekajcie, czekajcie, wpadka...
Poczekaj, dajcie wpadsowi powiedzieć, no.
Jestem impostorem.
Ej, Wpadka przybiegła w stroju Mandzia od O dwa, schowała się na kamerach, żeby nikt nie zobaczył, jak się przemienia z powrotem w swoją postać.
Dajcie wpadsowi powiedzieć.
Mm.
Za dnia pięknością, w nocy zaś szkaradą.
Tak.
Żegnaj.
Za ten cytat ze Shreka głosuję.
No nie mamy wyboru.
Ze Shreka głosuję.
Inżynier znowu górą!
To, to nie jest tak, że ty cokolwiek zrobiłaś, żeby dostać ten głos.
Nie, no nie mogę, nie mogłem, wpadka, nie mogłem.
To tylko Patmas, to tylko
Patmaz dostał głos!
Powiem
Nie mogę.
Ja pierdzielę, co tu się działo?
tak, spędziłem całą rundę.
Wpadka, nie mogę.
Jeszcze Robert Kurwica, to jeszcze podwójna...
Nie, no nie. Co się stało w tym?
Ej, ja wytłumaczę. Ej, ja się wytłumaczę.
Co się stało na tych taskach?
Mogę wytłumaczyć?
No, słuchaj, no powiedz.
Słuchajcie, bo ja miałam tyle tych przycisków, że tu morf, tu coś i ja zaczęłam morf klikać zamiast kill.
E, e, host,
A ja stoję przy tym fragu, wpatka Bibi Trixa i stoi dalej.
A ja wolę ten, ten morf, nie? I nic się nie dzieje.
Ja tak patrzę, ciało upada, A B stoi.
No takie wytyfy, no co się tu...
No bo wpatka nie miała czasu teraz zabijać.
Takie wpatka, czy ty możesz kliknąć kill?
No, wpatka nie chciała.
Ej, Mi lobby.
Chciała ugrać to jako jester.
Wyjdź i wejdź, wyjdź i wejdź.
Już.
Relok, albo
Mandziu.